Cześć, to Piotr Uliński, dyrektor regionalny. Kochani, dzisiaj odbieram swoje auto. Zobaczcie, luksus i ekologia w najczystszym wydaniu. Chodźcie za mną. Hej, jestem mega podekscytowany. Zobaczcie, jakie to są piękne auta.
Jak się czujesz, Piotr, w nowym samochodzie?
Cudownie, Konrad. Zobacz, ten dotyk skóry, ten zapach. Słuchaj, to jest mega luksusowe auto. Nigdy sobie nie mogłem wyobrazić, że będę jeździł autem tej klasy i przede wszystkim nowym. To jest spełnienie moich marzeń. Spełniłem swoje marzenia.
I przede wszystkim idealnie do Ciebie pasuje.
Tak, idealnie do mnie pasuje. Jestem dumny i mega szczęśliwy, że mam to auto.
Powiem Ci, Piotr, że jak sobie przypomnę, kiedy pierwszy raz się poznaliśmy, było to we Wrocławiu na konferencji zdrowia. Siedziałeś w pierwszym rzędzie i widziałem, że byłeś mocno zainteresowany tą konferencją zdrowia. <laughs>
Tak. <laughs> Słuchaj, byłem zainteresowany, bo zdrowie zawsze było dla mnie ważne.
Tak, tak. Powiedz mi, czym się zajmowałeś, zanim w ogóle dołączyłeś do branży biznesu sieciowego?
Było 22 lata pracy na etacie, słuchaj, w korporacji, hurtownia alkoholi i papierosów.
<laughs> Przeciw branży zdrowia.
<laughs> Dokładnie.
No pamiętam właśnie, że po tej konferencji zaczęliśmy razem pracować, angażować się właśnie w biznes sieciowy i ty jako przedstawiciel handlowy, który właśnie działał w branży papierosów i alkoholu, widać, że zaangażowałeś się i odniosłeś tutaj duży sukces.
Tak? I myślę, że to jest dopiero początek mojej drogi.
Tak. Powiedz mi, Piotr, w takim razie, co ci najbardziej przeszkadzało w pracy, w którą wykonywałeś wtedy na etacie?
Wiesz co, przede wszystkim czas pracy, chociaż to jest norma 8 godzin, tak, a było naprawdę troszkę więcej, 10. Ciągły pęd za wynikiem, tak, tysiące maili, ale wiesz co, tak naprawdę chyba bardziej mi brakowało rodziny, czasu dla rodziny. Ciągle było coś, telefony popołudniami, po prostu brak tego czasu.
No tak, no wiadomo, że zawsze jest tak, że jeżeli masz pracę, która cię absorbuje, nie masz czasu dla siebie i rodziny, po prostu nie chcesz, chcesz od tego uciec.
Tak, a w dodatku wynikały pewne niesnaski w domu, ponieważ żona też chciała mieć bardziej mnie dla siebie, prawda?
Wiadomo, że każda żona chce mieć męża przy sobie. <laughs>
Tak, a ja też taki jestem i dlatego tutaj szukałem czegoś.
I znalazłem.
A powiedz mi, jeśli miałeś dość swojej pracy na etacie, to czego szukałeś w życiu?
Spokoju. Spokoju, czasu dla siebie i spełnienia się w czymś, co będę wykonywał zawodowo, tak? Hobby, jak jest twoją pracą, no to czujesz się genialnie, bo nigdy nie pracujesz.
Tak, to ci zawsze daje radość, spełnienie.
Tak. I czujesz, że to jest twoje.
Rozumiem. A powiedz mi w momencie, kiedy trafiłeś na biznes sieciowy, co ci się w nim najbardziej spodobało?
Wiesz co? Możliwość przede wszystkim po jakimś czasie uzyskania dochodu pasywnego, czyli za raz wykonaną pracę dochód byłby naliczany miesiąc w miesiąc, rok po roku, tak? Czyli, tak można powiedzieć, emerytura od już.
<laughs> Tak, emerytura otóż.
Od zaraz.
I jak widać, sobie ją idealnie wypracowałeś.
Tak, tak. I to jest cudowne. I zawsze o tym będę mówił, że tutaj przede wszystkim uzyskałem czas dla siebie, spełnienie swoich aspiracji zawodowych, tak?
Mhm.
Bo mi się to bardzo podoba. Praca z ludźmi jest cudowna. To, co robiłem w korporacji, też było cudowne, ale narzucone pewne rzeczy jakby dławiły moją osobowość.
Mhm. No i tutaj, jak sam powiedziałeś, masz i czas, i czas dla rodziny, spełnienie dla siebie i przede wszystkim dobre pieniądze, dobry styl życia.
Tak, zdecydowanie tak. Pieniądze takie, których nigdy nie widziałem, pracując w korporacji.
Aha, a powiedz mi, czy miałeś jakieś obiekcje i obawy, żeby się przyłączyć do tej branży, do biznesu sieciowego?
Nie. O samo przyłączenie nie miałem żadnych obaw, obiekcji. Bardziej bałem się opinii innych o tym, co zacząłem robić, tak? Ale jak gdyby pomyślałem sobie, że to ja żyję swoim życiem, oni mi w tym nie pomogą.
Tak, bo nikt za ciebie nie zapłaci rachunków, nie wyśle na studia twoje dzieci i przede wszystkim nie spełni twoich marzeń. Wszystko decydujesz ty i zależy od ciebie.
Dokładnie tak. I powiem ci, to była najlepsza decyzja biznesowa w moim życiu, zawodowa.
To faktycznie, Piotr, na początku nie było ci łatwo, a jak sobie z tym poradziłeś?
No wiesz co, przede wszystkim przeszedłem do działania, tak? Nie oglądałem się na innych, działałem, a powiem ci nawet taką historię, że mam znajomego na osiedlu, który na początku śmiał się ze mnie szyderczo, a w tej chwili się uśmiecha i dołączył niedawno do mnie.
Mhm. Mhm. Tak, bo powiem ci właśnie, że wiele osób w branży biznesu sieciowego na początku nie rozumie. I na początku się tak przyglądają, robią jakieś takie <laughs> podśmiechujki sobie, a kiedy już zobaczą właśnie namacalne efekty, na przykład taki, <laughs> jakim jest ten samochód, no to wtedy już na nich to robi duże wrażenie.
Tak. Dokładnie tak. Potrzebują jak gdyby uwiarygodnienia, tak, że ten system działa.
Nie zdając sobie sprawy, ile mogą przy tym zaoszczędzić czasu, a i również jakie to są dobre zarobki i że nie ma sufitu finansowego.
Dokładnie tak.
Okej, Piotr, powiedz mi w takim razie, jak długo działasz w biznesie sieciowym i ile osób gromadzi twój zespół?
Wiesz co, w biznesie sieciowym działam 4 lata, będzie w listopadzie teraz, pod koniec. Mój zespół tak naprawdę w tej chwili to już jest 1600 osób.
Wow.
Ale co jest najlepsze? Na 3 kontynentach, w 24 krajach na świecie.
Robi to wrażenie.
Większość tych osób nie znam.
Tak, a jak wyglądają twoje wyniki finansowe w tym momencie?
Kwoty zaczynają się pięciocyfrowe przede wszystkim. No i dofinansowanie na auto, które też jest 3000 netto miesięcznie.
No i tak widać, siedzimy w nowym Lexusie ES, tak, który robi ogromne wrażenie i powiem ci, że lekko ci zazdraszczam tego <laughs> samochodu, tym bardziej, że wiem, że lubisz i luksus, i ekologię, a Lexus ci to daje.
Dokładnie tak. A w dodatku moja córka jest bardzo eko, a ja chcę być dla niej prawdziwym wzorem i jest dumna dlatego, że wybrałem akurat ten model.
Powiedz mi, Piotr, w takim razie, jaki błąd popełniłeś na samym początku, kiedy zaczynałeś w biznesie sieciowym? Czy mógłbyś się podzielić?
Wiesz co, popełniłem kilka błędów, tak? Ale oczywiście wyciągnąłem z nich lekcje. Ale takim głównym jakby błędem podstawowym było to, że chciałem robić wszystko po swojemu, tak? Nie patrzyłem na to, jak inni to robili i nie uczyłem się od osób, które mają doświadczenie. Ale w tej chwili korzystam z tego bardzo mocno i osoby u mnie w zespole też również korzystają z mojego doświadczenia.
Super, no i przede wszystkim ty zacząłeś się uczyć od ludzi, którzy osiągnęli w tej branży sukces. Ty jesteś dziś człowiekiem sukcesu, tak, więc twoi ludzie uczą się od ciebie, dzięki temu masz taki rozpęd w zespole.
Dokładnie tak. I powiem Ci, jestem dumny z tego, co stworzyłem, a zespół tak naprawdę daje mi tyle motywacji do dalszego działania, że no, to jest moja pasja. I to jest cudowne.
Aż chce się pracować.
Dokładnie tak. Cudownie.
A powiedz mi, Piotr, bo są setki osób dzisiaj, które przyglądają się biznesowi sieciowemu. Jaką dałbyś wskazówkę osobie, która dopiero zaczyna, chce dołączyć do biznesu sieciowego?
Przede wszystkim niech taka osoba znajdzie sobie lidera, który będzie potrafił ją poprowadzić, nauczyć. Lidera, który osiągnie pewne jakby pozycje, tak? Takie, jak ta osoba chce osiągnąć. Dlaczego? Ponieważ on doszedł w to miejsce.
Tak.
I druga ważna rzecz, żeby firma, z którą jakby trzeba zacząć współpracować, tak? Czy powinna ta osoba zacząć współpracować, powinna mieć narzędzia, które też będą pracowały za tą osobę.
No tak, czyli gdybym dzisiaj chciał wybrać firmę marketingu sieciowego, mam znaleźć lidera, więc tutaj odezwałbym się do ciebie, no bo wiem, że jesteś praktykiem, masz namacalne <laughs> sukcesy, zarabiasz bardzo dobre pieniądze, stworzyłeś duży zespół i również sprawdziłbym faktycznie, czy w tej firmie, w której pracujesz, są narzędzia do rekrutacji. Dowiedziałbym, jakie są narzędzia do rekrutacji.
Przede wszystkim skuteczne, które działają, tak? Czyli wdrożone do działania powodują, że nasza praca staje się lżejsza, Łatwiejsza i przede wszystkim skuteczniejsza, czyli przynosząca efekty wymierne.
Co też na przykład możemy zobaczyć w twoim zespole, bo jest na przykład Piotr, taksówkarz, który ze zwykłego taksówkarza wrocławskiego stał dzisiaj się również przedsiębiorcą, zarabia kilka tysięcy złotych, jeździ nowym Mercedesem C-klasą.
Tak jest.
I Maria, kosmetolog, która również w kilka miesięcy właśnie osiągnęła duży sukces, budowała zespół ponad kilkuset osób i również jeździ nowym samochodem.
Dokładnie tak. Czyli wynik jest, tak, można powiedzieć, uzyskany odpowiednio, a szykują się następne dwa auta do odbioru w zespole.
Tak, szykują się kolejne samochody i każda osoba się tu uczyła wszystkiego od zera.
Tak jest. I zawsze była tą pierwszą na początku.
Tak. Piotr, ja widząc twój sukces, to w jaki sposób się rozwinąłeś, jakim stałeś się liderem przez ten czas, no ogromnie ci tego gratuluję. Przede wszystkim tego <laughs> samochodu, bo to jest twój wymarzony samochód i spełniasz swoje marzenie. Warto zawsze wiedzieć to, że marzenia się nie spełniają, marzenia się spełnia.
Tak.
Ty to marzenie zrealizowałeś, wziąłeś odpowiedzialność, bo kiedyś ty zaczynałeś, byłeś sam. Dzisiaj zespół jest 1600 osób <laughs> na całym świecie, tak? Także ogromne gratulacje. I co, życzę ci, słuchaj, przede wszystkim ekologicznej i luksusowej jazdy. Ogromne gratulacje.
Dzięki, Konrad. Nie byłem sam, byłem z tobą.
<laughs> Tak, od samego początku.
Od samego początku. Dzięki.
Ogromne gratulacje jeszcze raz.
Dzięki.